W minionym tygodniu ogłosili dziennikarze Radia Z, do szefowej resortu na dworcu Gdańsk Główny wpłynęło pismo dotyczące ministry Pauliny Hennig-Kloski, czyli ministry klimatu i środowiska, która jedzie na jakiś tam event, jakiś jest zlot w Gdańsku. Chodzi o salonik VIP, a także osobną toaletę. Ja pani ministro powiem, że w Warszawie na przykład na Centralnym można się po królewsku czuć, jak się dobrze stanie, to będzie jeden albo nawet dwóch, co co minutę będą mówili: panie kierowniku, panie prezesie, ale pan prezes dzisiaj kierownik dobry, może ja panie prezesie pomogę bilet zakupić.
Usiąść dadzą.
Bo ja umiem tę maszynę obsłużyć. Czasami coś wypada, panie kierowniku.
Miejsce vipowskie parkingowe przytrzymają, pokażą, gdzie zaparkować, Pokierują.
Oczywiście, że tak. Ruch wstrzymają.
Ruch wstrzymają.
Jak pani ministra chce się poczuć jak prezydentowa, to ja zapraszam dworzec centralny. Tutaj jest VIP Satisfaction Guaranteed. I taki opiekun VIP ci też powie: pani tu nie siada, ja tu wczoraj szczałem. <laughs> Więc Concierge.
Concierge! Żulerm! Żulerm!
Żulę concierge.